Hejka, kilka dni temu, a właściwie przedwczoraj mówiłem, że otworzę dzisiaj gazetkę, bo jest weekend podwójnego fejmu. I zrobiłem to i powiem wam, że sama gazetka, mimo że było tam ponad 160 tysięcy grafów i po otworzeniu jej wbiłem 59 level, to tak naprawdę nic. Lepiej patrzcie, ile mam w skarbonce. No dużo nie powiem, jestem ciekawy, jaki level uda mi się wbić po otwarciu. Dobra, to nie ma sensu. Miał być dramatyczny moment, ale z moim średniowiecznym komputerem to nie idzie, więc po prostu się przeloguję. Okej, jest znacznie lepiej niż myślałem, obstawiałem może 63, więc jestem zadowolony. Ciekawe, czy do końca tego weekendu uda mi się wbić 70. W sumie wątpię, ale warto wierzyć w marzenia. O właśnie, poszła minuta, jest kolejny sukces. Dobra, słuchajcie, to tyle. Ogólnie jestem ciekawy, ile uda mi się zebrać do skarbonki do końca tego weekendu. Obstawiam tak gdzieś co najmniej 100 milionów, ale się zobaczy. Pamiętajcie, żeby dawać mi pozdra i grafy i pisać, że jestem super, a teraz pa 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 pa.